Niektóre partie, to znaczy konkretnie Koalicja Obywatelska, <laughs> powiedziała, że no żeby, nie chciałam, nie, nie chciałam wypominać, ale to przecież bez sensu.
No i widzę, że pani redaktor, ta Koalicja Obywatelska cały czas gdzieś tam w podświadomości jest.
No ale Koalicja Obywatelska, po prostu chciałam powiedzieć, Koalicja Obywatelska ogłosiła bojkot, prawda, referendum.
No.
Wy też?
Nie, z tego co wiem, unieważniła, bo przecież przewodniczący Tusk unieważnił, także jest uroczyste.
A nie, to to Donald Tusk unieważnił uroczyście. No widzę, że pan też lubi przewodniczącego.
<laughs> Bo to mądry człowiek jest.
A, unieważnił.
To tak jak, tak jak nasi przewodniczący, zresztą w ogóle przewodniczący tych partii opozycyjnych to są mądrzy ludzie. Pewnie muszą częściej ze sobą rozmawiać i będzie zdecydowanie wtedy lepiej dla całej opozycji, ale mam nadzieję, że tak będzie. Natomiast jeżeli chodzi o referendum, no myślę, że wszyscy państwo to widzicie, pani redaktor też to widzi, że to jest czysto wyborcze zagranie. Czyli to jest pójście taką drogą Orbana na Węgrzech, no bo on to ćwiczył, to taki dopalacz, tak, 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 bo on to ćwiczył i pewnie w rozmowie z Jarosławem Kaczyńskim mówi, słuchaj, ty wymyśl tam jakieś referendum, bo u mnie to zadziałało, zobacz, mam pełną władzę i ten.
To taki dopalacz, to powinien być taki dopalacz, właśnie. No. Ja myślę, że Jarosław Kaczyński już od dawna nie rozmawia z Viktorem Orbanem i z innych powodów niż tylko...
Eee, chyba nie, chyba nie, chyba nie.
Oj, chyba jednak tak. <laughs>
No jakby nie rozmawiał, to przyznam się szczerze, jak widzę tę stację Mola, to po prostu wkurza mnie to, ja nie tankuję już tam, bo to nie mam zamiaru rosyjskiej ropy i tego koncernu wspierać.
To był podcast Niedyskrecje Wyborcze. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze niedyskrecje parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost kropka p l oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.